Pan Walkowiak i witam was dzisiaj serdecznie w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Poza odcinkami, no dobiłem trochę, dawno nie było odcinka. <clears throat> Wakacje, miałem półkolonie to. Ale dzisiaj otworzymy sobie dwa big boxy i dwa brawl boxy. Dobiłem 3000 pucharków. I mam taki pomysł na kolejny odcinek. Nie będę tego mówić. To będą takie na razie teraz luźne gierki. Ale na tamten mam bardzo dobry pomysł, mam nadzieję. Widziałem tylko jeden taki filmik na polskim YouTubie. Więc czy wam się mogę pochwalić? Mam Shelly na 8. powerze. <clears throat> Już blisko 9 i mam Star Powera do Nity, nadpobudliwy niedźwiedź. W sumie mam pomysł na jeden challenge i na serię z Dirkiem, jeśli się oczywiście zgodzi, bo go jeszcze nie pytałem. Ale zagramy sobie solo, mamy mapę 1000 jezior. I kim by sobie tutaj zagrać? Może właśnie Nitą? Dobra, niech będzie Nita. Ale na dobry start otworzymy sobie skrzynkę i módlmy się, żeby dropła nowa postać. What? What the fuck? Co? Ale mam farta! Dosłownie od miesiąca nie mogłem dropnąć. Dosłownie! A tu jedna mała skrzynka i cyk. Ja zaraz wrócę. Wracamy po krótkiej przerwie. To znaczy ja wracam. Zmiana planów, pogramy sobie drugim Star Powerem, bo naprawdę nie spodziewałem się tego. A mamy jeszcze dwa big boxy do otworzenia. No cóż, to gramy. Jak będą lekkie szumy, to nie moja wina. To gramy. Ładowanie, ładowanie, ładowanie. To już 2 minuty. 2 minuty odcinka już. Ten drugi Star Power jest taki, że się leczy. I to jest ten stary Star Power. Tutaj mam... Lagi mam, pomocy, lagi mam. Patrzcie, zabiję gościa. Nie, nie zabiję gościa. On mnie zabije. On mnie nie może zabić. Nie, nie mogę umrzeć. To za szybko. Jestem za młody.
Dajcie znać, która nagrywarka lepiej działa, bo teraz używam Mobizena, a nie Capture Recordera. Oj, oj, ale mam laga. Tu ktoś będzie w krzakach? Nie, ale na 100% na środku ktoś będzie w krzakach. A masz, a masz, a masz. O, o chwila, chwila, leczyć się, leczonko. O nie! O nie! Jeszcze jedna gierka, bo dosłownie. Za szybko to minęło. Ale przynajmniej wyszliśmy na zero, nic nie straciliśmy. Otwórzmy sobie Big Boxa. Ajajaj. Chcę też, żeby mi leciały power pointsy do Shelly, bo no jednak muszę ją zrobić na ten 9. poziom i szukać Star Powera. No a raczej... No tak, no. Golda nie ma zbyt dużo. Monety służą, znajdziesz się w skrzynkach zadymiarzy. No to ja wiem. Dzięki tej nagrywarce może nie być szumów. Ojej. Po co mi grać friendly game ze Star Powerem? Ja już mam 2 Star Powery. Dobrze, to może zagramy... To niech będzie solo, ale teraz zagramy tym drugim Star Powerem. Tamtym zajęliśmy 7. miejsce. Tak, 7. Chyba. Nie. Źle mówi. Sprawdzimy w tym dzienniku bitw. Bitew. Siema. Gdzie on poszedł? Uciekł stąd? Nie, tu jest. Szałan. O, jelo. 3 power cubesy w cenie jednego. To mi się podoba. Mamy już 5 minut odcinka. Szybko musimy kończyć. Otworzymy sobie, no zapewne zarobię na skrzynkę. A to nie otworzymy tego drugiego Big Boxa. Będziemy zbierali na Mega Boxa. Czy ja będę zbierał? Więc za szybko to tego nie nazbieram, coś czuję. Dobra, ładnie. A ten Star Power jest tak, że bije mi się jak szybciej. O, ma wściekliznę mi się. O, 8000 zdrowia już ma? Tak samo jak Rosa na 5. Ej, to jest zbyt OP. Że mi się tak nawala jak ja w przycisk z aim shota.
Ruszyła na mnie. W ogóle jak grałem ze Star Powerem, to nikt nie miał Star Powera. Oprócz mnie. O, widzicie, jak on nawala? Zniszczył jej działko w pół sekundy. O nie, 6 minut odcinka to za długo. Nie, bo to mi się będzie 5 godzin ten wrzucać. Patrzcie, o, rozwaliłem ten tam. I siema. Za chwilę będzie showdown. Zostało 5, co nie. 3. Bull w dwóch power cubesach, tego powinienem rozpykać i tu jest Rosa. Mam najwięcej power cube'ów z nich wszystkich. Nie, sojuszować nie można. Jestem na najlepszej pozycji, tak. Zaraz im tam jeszcze rzucę miśka, jak mi się nabije. Patrzcie. Surprise, motherfucker. O nie! Tutaj nie, o nie! Ale misiek by ją zabił. Ranga druga plus 8 pucharków. Otworzymy sobie tą jeszcze małą skrzynkę. I spadamy. Postać, postać, proszę postać. Nie, Dynamike i Bull. <clears throat> Dobra, to nara i do zobaczenia może jeszcze... Jaki dzisiaj jest dzień? Może jeszcze w tym tygodniu. O. To nara i elo!